Jeden za wszystkich i wszyscy się bawią.
Uwaga, samolot! Ziu, ziu!
Ktoś tu mówi o samolocie? Zaczekaj na mnie! I helikopter Koby'ego!
No chodź, nasz mały prosiaczku, czas na kąpiel w błocie. O, no to chociaż kwiknij. <laughs> Nasz ukochany prosiaczek.
Ziu, ziu. Chcecie polecieć z kapitanem Eddiem i pilotem Kobim?
Ale my bawimy się w farmę.
Latanie jest dużo ciekawsze.
Ale spójrz na naszą świnkę. Czyż nie jest słodkim maleństwem? O, prawda, że zabawa na farmie jest wspaniała?
Latanie jest lepsze. Pobawimy się w lotnisko. Ziu, ziu.
A właśnie, że nie. Pobawimy się w farmę.
Świetny pomysł! Pora na kolejną przygodę!
Kobi i ja chcemy na lotnisko.
Tessa i ja chcemy na farmę.
Dwa głosy przeciw dwóm. I jak zdecydujemy? Mia! Mia!
Tutaj jestem. Mia, chcesz pójść z nami na farmę?
Myślę, że wolisz na lotnisko, prawda?
Yy, co? Jako najstarsza mówię, że idziemy na farmę. Jest dużo ciekawsza niż lotnisko.
Jako najfajniejszy mówię, że na lotnisku będzie dużo lepsza zabawa.
I ty masz głos decydujący.
Na lotnisko!
Farmę!
Lotnisko!
Farmę!
No ja... Yy, oba pomysły. Yy, <gasps> a może znajdziemy jeszcze inne miejsce? Zjeżdżalnia?
Lotnisko jest dużo ciekawsze.
Albo farma!
A może pójdziemy na huśtawki? Lubimy się huśtać. Możemy się przecież świetnie bawić tu w naszym ogródku.
Wiem tylko, że ja i Kobi idziemy. Ziggy, czekam na muzykę!
Dwa, trzy, cztery!
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas. Zaprasza was, więc chodźcie razem z nami.
Zobaczymy, kto się lepiej bawi.
Ach tak? My na pewno lepiej.
Od kiedy zabawa to rywalizacja?
Dobrze, Eddie. To jaki mamy plan?
Latajmy dookoła farmy i pokażmy Sofii, jak świetnie się bawimy. Będzie wspaniale! Czas zapiąć pasy! Na miejscach gotowi start! Juhu!
Stary farmer farmę miał, i ja, i ja, o. Na tej farmie krowę znał, i ja, i ja, o. Krowa
Mu, mu.
tu oraz
Mu, mu.
tam, tutaj mu i tam mu, wszędzie.
Mu, mu.
Stary farmer farmę miał, i ja, i ja, o.
Na zabawę chęć dziś mam i powiem wam, że jedną znam, bo w samolot bawić się zamiast farmę lepiej jest.
Tak najlepsza to zabawa jest. Możesz sobie latać gdzie chcesz, jeśli ci na ziemi źle, lecz przegrasz z nami, dobrze wiesz, bo na farmie tej najlepiej jest. Tak najlepsza to zabawa jest. Eddie, zużyłeś całe paliwo na rysowanie tej twarzy! Musimy wracać na lotnisko!
Sofie, grałaś tak szybko, że zepsułaś skrzypce.
Najlepsza zabawa ta hura! Płynąć pośród chmur, o tak! A na farmie nudno jest, nie umiecie bawić się. Tak najlepsza to zabawa jest.
Hej, nie ma to jak zabawa z dinozaurem!
Eddie wcale nie zna się, ciągle tylko latać chce. Teraz więc zapraszam was, oto nadszedł tańca czas!
Mu. O, zabawa wymaga wysiłku.
E, o, o.
Helikopter leci już, ale skąd się wziął ten kurz? Nic nie widzi tutaj nikt.
Taniec zmienia się w... To wasze latanie zepsuło nam zabawę.
Tak? Cóż, a naszą zepsuł ten wasz kurz.
Gdybyśmy wszyscy od razu poszli na farmę...
Albo lotnisko!
Farmę!
Lotnisko!
Farmę!
Lotnisko!
E, słuchajcie, a czasem nie od tego to wszystko się zaczęło?
Chyba troszeczkę nas e, poniosło.
Tak, to prawda. Przepraszam was, że tak nerwowo grałam.
A ja przepraszam, że wam przeszkadzaliśmy.
Pobawimy się w ogródku?
Razem?
Razem!
Mu. Mu.
Ti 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 ti, ti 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 ti, ti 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 ti. Kręcę, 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 kręcę się. I kręcę, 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 kręcę tu. I na ziemię buch. <laughs> Ale zabawa. A teraz ty wybierasz, co będziemy robić.
Też tak umiem. Patrz, ta chmura wygląda jak... jak motyl. A ta wygląda całkiem jak... królik. Za to ta wygląda jak... Eddie? Jesteście. Jak wasza, y, zabawa?
Nie fajnie.
Tak, nie ma dobrej zabawy, kiedy się rywalizuje.
Cóż, my bawimy się właśnie w oglądanie chmur. Ta wygląda całkiem jak królik. <laughs>
Nie, to dinozaur.
A może to wielki nietoperz?
Co ty? To jest hipopotam.
Według mnie wygląda jak kangur, który zaprasza królika, dinozaura i hipopotama do zabawy.
<laughs>